Dol. O, jest dyskoteka, jest muzyka.
Metalowym kubeczku. Leolu, kurwa, brada i
Jest. I lecimy.
Kochaj, póki czas nam nie minie, twoje oczy są tak błękitne. Polej, póki noc nam się dłuży.
Mordo, jesteś...
Jestem trochę chłopakiem.
Kto zatańczył teraz na Omegle, jest u mnie na odcinku na YouTube. Macie link na dole w czacie. Piąteczka! Super. Trzymaj się.
Ej, mogę kogoś pozdrowić?
Możesz, pewnie, dawaj.
To pozdrawiam moją mamę i tatę.
Dodam to. No i gitara. Brawa dla młodego. Brawo! Moim metalowym
Ona patrzy w moje oczy, już mnie nigdy nie
Cena klub. Jointy palę. Leję kurwa Belweder. Skarpeta rozwala system. <laughs> Zajebiście, super dziewczyny.
Że dzisiaj na melanżu będzie rozpierdol. Wpadamy na dwa auta, to aż nie liczę. Pierdolity alko.
No i gitara, mordo, jesteś.
Jestem królem afteru. O własnych siłach ja nie wrócę do hotelu. Kiedy jest zebra, robiona jest zumba. Robiona jest ją, daj dupę ten bimber.
Tinder.
Robię swipe prawo to Tinder.
Tinder.
Gruda tak biała jak śniegu puch.
Leję kurwa Belweder.
Whisky tylko Jack. Jak siolo to rolo, jak Michel to polo, jak karta to koko. Ja lecę po swoje. Lecę tak wysoko, ona wpadła mi w opierdolę.
Zajebiście, kto tańczył na Omegle? Ty pale. No i zajebiście. Dzisiaj mamy ten hejs.
Jeden chuj, Lipton i jeden chuj, ciupaga, każdej nada lód, harmasz to piwa.
Narkotuk. Mam.